Witam wszystkich po przerwie, mówi Will Bowmaker. Kłaniam się moim widzom, kłaniam się gościom, witam zainteresowanych tematem łucznictwa, a przede wszystkim tych, którzy stawiają pierwsze kroki w tej dziedzinie, bo dzisiaj powiemy sobie o tym, jak się zabrać za robienie łuków. Poradnik jest przeznaczony dla początkujących, dla osób, które nie robiły łuków, albo dla tych, którzy próbowali, ale im się nie udawało, a jak coś wyszło, to było słabe i chcą wiedzieć, jak podejść do sprawy właściwie. Najczęściej w wiadomościach pytacie mnie właśnie o to, o podstawy. Piszecie, że chcecie zrobić swój pierwszy łuk, ale nie wiecie jak. Więc wam powiem. Po pierwsze, polecam czytać forum Arcus i literaturę. Od kiedy zacząłem się interesować łucznictwem, sytuacja znacznie się polepszyła, jeśli chodzi o dostęp do wiedzy. Mamy na polskim rynku kilka książek, z których można się sporo dowiedzieć, dzięki którym można zacząć tworzyć dobrze strzelające, tradycyjne, drewniane łuki. Dla mnie te książki były niezwykle przydatne. Powiem o nich więcej w poradniku nieco bardziej zaawansowanym. Ale to jest teoria, a ja chcę wam pokazać, jak zacząć robić łuki od strony praktycznej. Większość ludzi pyta o to, jakie ściąć drzewo, jakiej średnicy, jakie drewno kupić w tartaku, w składzie drzewnym, bo coś przeczytali, usłyszeli, ale okazuje się, że często nie mają dostatecznego doświadczenia w obróbce drewna, o kształtowaniu łuków nie wspominając. Drewno można pozyskać, ale szkoda go zmarnować. Niech się powoli suszy, a tymczasem, niezależnie od tego, czy jesteś młody czy stary, jeśli nie masz wprawy, to weź zwykły kij z leszczyny, z jesionu, z klonu, z jakiegokolwiek sprężystego drewna, no, z leszczyny najłatwiej chyba znaleźć w miarę prosty. I trenuj kształtowanie, trenuj profilowanie łuku. Nabierzesz wyczucia i będziesz miał o wiele większe szanse na to, że pierwszy łuk z pnia czy z deski nie rozleci się w kawałki przy pierwszej próbie naciągnięcia. Łuk z kija chyba każdy miał w dzieciństwie, ale podejrzewam, że w większości przypadków był popełniony podstawowy błąd, to znaczy drewno było mokre. Oczywiście trenować profilowanie można też i na mokrym. W przypadku jesionu taki łuczek będzie nawet w miarę strzelał, ale jeśli chcecie dobrego wyniku, to zostawcie patyk na miesiąc lub dwa w suchym miejscu i dopiero bierzcie się za struganie. Zaczniemy od wyznaczenia środka. Robię to bez miarki. Trzeba ćwiczyć oko. W łuczarstwie bardzo się to przydaje. Z ramion korę zdejmuję, w miejscu uchwytu dla ułatwienia zostawiam. Jeśli chodzi o korę, to najlepiej zdjąć ją, póki jest mokra, bo wtedy robi się to łatwo. Kiedy przyschnie, trzeba się już troszkę pomęczyć. Ja niestety mam przyschniętą, bo nie przygotowałem sobie wcześniej materiału i wziąłem z warsztatu jakiś suchy kij, który prawdopodobnie miał znaleźć się w konstrukcji stojaka do tarczy. No ale został powołany przeze mnie do wyższych celów.
I teraz drugie ramię, dokładnie tak samo. Kiedy robiłem łuki w podstawówce, uginałem je o kolano i wtedy oceniałem kształt ramion. To się sprawdza w przypadku łuków o niedużej sile naciągu, a te z leszczynowego kija zazwyczaj takie właśnie są. Natomiast w tutorialu użyję belki do kształtowania, żebyście mogli lepiej zobaczyć proces profilowania. Nie będzie to jakieś dokładne profilowanie, zrobię to mniej więcej tak, jak zrobiłbym to dziesięć lat temu. Dzięki czemu zobaczycie, jak może wyglądać i strzelać amatorski łuk z patyka, zrobiony w nie więcej niż godzinę. Tak, wystarczy godzina, żeby zrobić taki łuk, a nawet mniej, jak ktoś się już wprawi. Używając pomocniczej cięciwy, która musi być nieco dłuższa niż łuk, napinamy go na belce i patrzymy, jak się ugina. Zwykły patyk, jak widzicie, wygina się głównie w środku. Jeśli takie łuki robiliście, to się nie dziwcie, że one strzelały słabo, bo pracowała tylko niewielka część łuczyska. A reszta, no oprócz tego, że za ramię, robiła po prostu za balast. Ramiona łuku powinny uginać się równomiernie w każdym miejscu, po to, żeby równomiernie pracować i gromadzić więcej energii. W tym celu strugamy ramiona tak, żeby łuk był najgrubszy w środku i zwężał się ku końcom. Tylko nie zbierajcie za dużo materiału od razu, bo okaże się, że gdzieś przestrugacie, tam się zrobi za cienki i już nie będzie się do niczego nadawał. I teraz ważna rzecz. Postarajcie się nie strugać tej części, która będzie przyszłym grzbietem łuku. Część kija na całej długości, która będzie się znajdowała podczas strzelania od strony tarczy, ma być nieruszona. Strugacie tylko wewnętrzny pas łuku i boki. Ja tego wprawdzie kiedyś nie przestrzegałem w przypadku takich łuków z patyka. Zwłaszcza kiedy drewno było mokre, wtedy się nic nie stanie. No, ale chcecie zrobić łuk, który będzie strzelał sto metrów, więc weźcie suchy kij i słoi na grzbiecie nie przecinajcie. Powiedziałem sto metrów? No tak, tyle powinno się udać strzelić. Jak wyjdzie, zobaczymy. Troszkę ostrugałem, jest nieco lepiej, ale widać, że profil łuku jest nadal krzywy.
I muszę wam powiedzieć, że on równy nie będzie, bo kij był krzywy. Można oczywiście tak ostrugać drewno, żeby po ugięciu łuk miał rzeczywiście kształt wycinka koła, ale to nie ma sensu w tym przypadku. Gdyby tak postąpić, to trzeba byłoby zrobić słabe miejsca tam, gdzie jest naturalne odkształcenie w stronę grzbietu. Coś takiego przeszłoby może innym razem, ale w przypadku łuku z leszczynowego kija nie wróżę raczej dobrych wyników. Lepiej pozwolić pracować ramionom w ramach naturalnych krzywizn. Najbardziej istotne krzywizny oznaczyłem kolorem czarnym. Jak widać, lewe ramię ma zrobiony przez naturę delikatny refleks. Z kolei prawe odwrotnie, ma defleks, przy czym refleks po lewej jest równomierny. Gdyby oba ramiona były takie, to mielibyśmy szczęście. Niestety po prawej jest defleks i to miejscowy, takie agresywne przełamanie. Tutaj możemy pozostawić na niewielkim odcinku nieco sztywniejsze miejsce dla wyrównania profilu. Tylko jak wspomniałem wcześniej, nie róbcie wyraźnie słabych miejsc. To oznacza, że refleks po lewej pozostanie po naciągnięciu łuku, bo on pracuje, wygina się i nie chce, żeby był zbyt wiotki tylko po to, żeby uzyskać wizualnie równy profil. Niebieskie linie oznaczają miejsca sztywne. Te należy ostrugać. Ale róbcie to ostrożnie, lepiej po kilka razy sprawdzić i zbierać materiał, niż z silnego miejsca zrobić słabe, bo wtedy trzeba będzie dla wyrównania ostrugać pozostałe części ramion i w końcu możecie zostać z wygiętą wykałaczką zamiast łuku. Z kolei czerwone strzałki sygnalizują miejsca, w których łuk wydaje uginać się mocniej. To są miejsca słabe, ich nie ruszamy. Będziemy obserwować, jak zachowają się później, po zebraniu materiału w miejscach sztywnych. Lewe ramię wygląda już nie najgorzej, chociaż wymaga dalszej pracy, natomiast prawe jest silniejsze i trzeba je nieco osłabić. Jak widzicie, teraz łuk jest ustawiony odwrotnie niż wcześniej. Polecam przyglądać się z obu stron, żeby lepiej ocenić profil, bo pozory mogą nas zwieść i to, co uważaliśmy za miejsce silne, od drugiej strony może wydać się trochę słabsze niż myśleliśmy. Przyszedł czas na założenie właściwej cięciwy, która napnie nasz łuk. Po napięciu łuku widać bardziej przejrzyście te niedoskonałości profilu, które umknęły nam wcześniej. Linia cięciwy pomaga lepiej ocenić sytuację. Teraz oznaczyłem już tylko te miejsca, które chcę nieco podstrugać. Poprawię jeszcze trochę profil i kończę zabawę. To powinno wystarczyć. Mniej więcej tak będą wyglądać wasze pierwsze łuki. Nie przejmujcie się, jeśli nie znajdziecie idealnie prostego materiału. Jak widzicie, sam takiego nie użyłem, wziąłem nierówny kij. Mimo że do najpiękniejszych i najsprawniejszych nie należy, to taki łuk sprawi wam sporo satysfakcji, jeśli jesteście początkujący, bo nie będzie strzelał na odległość marnych dwudziestu do trzydziestu metrów jak zabawkowe łuki. A jak daleko ten konkretny łuk jest w stanie posłać strzałę? Obejrzyjcie część drugą i przekonajcie się.